Cześć wszystkim. Kolejny film. Dostałem od sąsiadki Reni telefon. No tutaj z bloków o mieszkalnych tam. To mamy kilka bloków tam. I tam też chodzę do sklepu takiego. I tutaj też chodzę do innego sklepu też. Też dowolnie chodzę. I tutaj dostałem od sąsiadki Reni, pani Reni, Sonego Ericssona K570i. Ten telefon też dostałem od sąsiada, co ciekawe, tylko że on miał z Orange'a i on nie działa. On już był na części, na którejś części. I ten telefon dam na część 17. I te jeszcze te nowe muszę dać na część 17 i nie sprawdziłem. I muszę jeszcze wam powiedzieć, że ten kalkulator, ten Treasure in Hand, ten kalkulator działa. Sprawdziłem go, działa. Od razu nie wiedziałem, że działa, no ale zauważyłem, sprawdziłem, no i działa, włączył się. Nawet myślałem, że on nie będzie działał, ale zadziałał. I tego Sonego Ericssona jeszcze nie sprawdzałem. Ma baterię. Tutaj ma baterię. Taką. Dobra, pokażę wam, bo muszę wyciągnąć. Tak, o. Bateryjkę. O, mam. Mam. Bo tu jest taka biała, taka z czarną naklejką, taka szara. Dobra, włóżmy do końca tutaj. Tego. Jest. Gotowe. Zrobione. Fajny ten telefon, więc to powiem, że cieszę się tym telefonem i ma bardzo, jest ciekawy. Dziękujemy wam za oglądanie.